Radio Natura.
Z pasji do natury. W audycji Z pasji do natury wita Małgorzata Flora. Drodzy słuchacze, w dzisiejszej audycji poruszę temat zórz, które w ostatnich dniach rozbłysły nie tylko na północnym niebie, ale także w wielu regionach świata, w tym również nad Polską. Zorza była widoczna na niebie niemal w całym naszym kraju. A w trakcie trwania audycji pokazujemy Państwu zorze, które miały swój rozbłysk na niebie północnym, dokładnie nad miastem Tromsø w północnej Norwegii. A czymże jest zorza? Drodzy słuchacze, zorza to zjawisko świetlne, optyczne, polegające na świeceniu gazów. To tak po skrócie, a dokładnie zorza to świecenie górnych warstw atmosfery, kiedy to na Słońcu dochodzi do tak zwanego wyrzutu masy koronalnej, czyli ogromnej chmury plazmy. Ta chmura złożona jest z protonów, jąder helu i elektronów. Według nauki Słońce to potężna elektrownia. Tam atomy wodoru łączą się ze sobą, tworząc nowy pierwiastek zwany helem. I to właśnie ta reakcja jądrowa wytwarza energię, która przedostaje się na powierzchnię w postaci właśnie ogromnej chmury plazmy. Chmura ta rozprzestrzenia się w przestrzeni międzyplanetarnej na tle stałego wiatru słonecznego i często towarzyszy rozbłyskom słonecznym. A dokładniej mówiąc, cząstki tej chmury docierają do górnych warstw atmosfery. Są tam łapane przez nasze pole magnetyczne i oddziaływują z atomami gazu tlenu lub azotu.
I właśnie w zależności, jakiego rodzaju gazy są obecne w górnych warstwach atmosfery oraz w zależności od energii cząstek, które je wzbudzają, mamy różne kolory zorzy. Barwy niebieskie i fioletowe, jak również odcienie czerwieni aż po róż, są związane z emisją wodoru w zorzy. Wynika to z oddziaływań cząsteczek wiatru słonecznego z atomami wodoru w górnej atmosferze. Zaś światło czerwone czy zielone jest emitowane przez wzbudzone atomy tlenu, przy czym zieleń pojawia się częściej na niższych wysokościach, zaś barwa czerwieni na większych wysokościach atmosfery. Co ciekawe, zmiany barwy nieba odbywają się zarówno przed wschodami, jak i zachodami słońca, ale także w trakcie ich trwania. Zorze mogą występować jako nieruchome łuki i nie zmieniać swojego położenia przez wiele godzin, ale łuki też mogą pulsować co 10-30 sekund. Zorze mogą mieć zarówno formę łuków, jak również pasm lub wstąg. I często sprawiają wrażenie, jakby składały się z oddzielnych włókien. Zdarzają się i takie, które swoim kształtem przypominają spiralę. Dawniej zorze uznawano za znak bogów lub też dusz zmarłych przodków. Dawne społeczności północy wierzyły, że zorze polarne uosabiają duchy zwierząt, na które wówczas polowano, a dokładnie takie jak foki czy jelenie, co miało symbolizować ciągłość ich ducha. Zaś w średniowieczu wiązano je z nadprzyrodzonymi siłami, które zwiastują wojnę, epidemię czy głód. A opisy tego można spotkać w dziełach Arystotelesa czy Seneki. Z łaciny zaś zorza oznacza spotkanie rzymskiej bogini Jutrzenki, Aurory, z greckim bogiem północnych wiatrów. Później zorze stały się początkiem dla wielu różnych mitów i wierzeń. Na przykład w Norwegii uosabiano je nawet z kobietami, które nie wyszły za mąż i nocą ukrywały się właśnie pod postacią tańczących świateł na niebie. Zaś na Grenlandii traktowano je jako dusze zmarłych, nienarodzonych dzieci.
Często wierzono, że zorza jest to gra światła, jako przesłanie od sił wyższych, czyli od Stwórcy, jako ostrzeżenie przed nadchodzącymi wydarzeniami. Drodzy słuchacze, może warto się więc nad tym pochylić i zastanowić, w jakich czasach my dziś żyjemy i co przez aktualne nasilenie się zórz polarnych chce nam dziś pokazać Stwórca. Chmura plazmy oddziaływuje z naszym polem magnetycznym z ogromną prędkością. Obecny wyrzut plazmy, jak zanotowano, poruszał się z prędkością 800-900 km na sekundę i dotarł do Ziemi w niespełna 2 doby. Czy człowiek ma w ogóle zrozumienie, co to jest za prędkość? Co w ten sposób przez swoje dzieło chce Stwórca człowiekowi przekazać? Idźmy, drodzy słuchacze, głębiej niż podpowiada to nam nasz rozum, nasz umysł, który tak naprawdę ogarnia tylko materię, bo materia to tak naprawdę tylko niewielki okruch we wszechświecie. A zjawisko na niebie wynika z siły pól od Stwórcy. W tym zmieniającym się na naszych oczach dzisiejszym świecie warto jest mieć ten moment zatrzymania i refleksji. Jaką, oprócz naukowego wyjaśnienia i naocznego cudownego zjawiska, wiedzę czy też informację niosą nam zorze od Stwórcy? Czy ta intensywność zórz w obecnych czasach jest może początkiem albo też może końcem czegoś? I z tą refleksją pozostawiam Was, drodzy słuchacze, na kolejne dni. Do usłyszenia, Małgorzata Flora. Z pasji do natury.
Radio Natura.